Niam, niam. A, przespałem sobie ostatnio wujka, bo mi tata pozwolił. Cześć, wujek. No, dzisiaj będziesz musiał zabrać te ludzi z elektrowni, nie? Wiem, wkurzają cię. E, słuchaj, ja mam wizytę u psycholo- ten u psychologa. Dobrze, to się jeszcze spotkamy. Jakoś o dziewiętnastej czy tam dwudziestej, okej? Dobra. To pa! Dobra. Idziemy. Gdzie była ta? Aha. Muszę iść z nim w bazie pogadać. Bo tak naprawdę mam z nią randkę, ale nic nie mówię, żeby tata nie usłyszał. Chodź, kurde, tata idzie, on się nie może o tym dowiedzieć. Że ja... Że ja mam chłopaka. To będzie po prostu jakaś masakra. Dobrze, yy, to już mu tata nie będę go bić. Szkolcie tam pójdę wszystko. I trzeba iść na randkę. Tu, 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 tu. Randeczka mnie czeka. Chodź, idziemy. Żeby tata mi... A nic, nic, tata, wszystko dobrze. Ja idę odprowadzić pana psychologa. Jeju, muszę iść ukryć się. Nie, nie, tata. Chyba zdążyłam. Mój tata tu jest. Dobra, trzeba iść na randeczkę. Udało mi się. Zamykamy świeczki. To co robimy na randce? Hmm? Kurde, czemu to drzwi się otwierają? Trudno, zamkniemy je później. Co? Dobra, biorę klucze. Hmm? Tata? Nie. Tato, coś ty zrobił? Tacie. Tacie zabrał mojego chłopaka. Tacie porwał mojego chłopaka. Tacie i wypierdzielił ścianę, kurczę, ja nie wiem, co on tu zrobił. Po moim chłopaku. Ja idę to wszystko wujkowi powiedzieć. Czekaj, on jest na mnie wściekły. <gasps> Będę musiała znaleźć jakiś... Jakiś... Nie wiem, jakiś sposób, żeby się dostać do wujka.
Wejdź raz, ja mam śrubokręt. Ostatniego zdobyłam. Z wujkiem będzie się czuło bezpieczniej, bo tata jest na mnie zły. Bo się całowałam z tamtym tym. Dobra, mam nadzieję, że... Ojej, strzelam to. Muszę się dostać do wujka, tylko się, się boję troszeczkę. Uff, dlaczego on to zrobił? No, Boże święty, nie wiem, mam czternaście, tam piętnaście lat, już sama nie pamiętam, piętnaście lat mam. No to takie chamskie jeszcze sam, ja nie wiem, co się z tym dzieje. Mm. Zaraz. Nie gadajcie, że ja się... Gdzie to jest? Co to jest? Teraz wujek, ojej, on tam jest. Jest pokój numer pięć. Jeśli on tam chodzi, muszę iść do wujka, bo on tam ma ma sprawę, ja chcę mu iść pomóc. O nie, sąsiad. Wujek! Mam nadzieję, że tacie tego nie... Mam nadzieję, że się mnie nie wkurzysz. Całowałem się. Nie no, jak przyszłam ci pomóc z tą sprawą, z tym tym, z tym elektroniką. Nie, nie zakładaj tej maski. Dobra, zakładaj. Dawaj. Lecimy ich. Na nich.
<laughs> Normalnie nie wiem, że znowuż mu prąd wyłączyliśmy. <laughs> Wszystko jest. <laughs> Dobra, wychodzimy, wychodzę stąd. <laughs> On nie wie, gdzie my jesteśmy. <laughs> Matko, czy to jest tata Hari? O nie, o nie, o nie, nie, nie. Eee, nie, baśnie nikogo nie ma. To idę do swojego pokoju. <laughs> Jak kurde, ten dziad mnie z... Eee. O nie, o, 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 chyba to był tata Hari tam. O nie, o nie. Co, co? Nie. Czy to ten? A! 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 A!